Siemaneczko, witam. Słuchajcie, kurde, miałem robić tam sobie ocieplenie, zacząć coś tam hakrzeć, ale kupiłem dwa odpływy liniowe. Spróbuję sobie je rozpakować, zobaczymy, co tam będzie. Jeden będę chciał sobie tu ustawić i go podłączyć już pod kanalizację. No i drugi jeden tam u góry. Dwie są osiemdziesiątki, tutaj jest prysznic szerokości sto, natomiast tam u góry będzie dziewięćdziesiąt, więc tam się powinny zmieścić. Mankiety też się powinny wkleić wokoło te od hydroizolacji. No i mam też tutaj stelaż, ale dzisiaj go na pewno nie zdążę założyć. Myślę, że mam jeszcze jeden taki yy, dzień wolny, no to będę mógł sobie porobić te pierdółki, bo trzeba będzie zaraz lecieć. Także rozkładam je i zobaczymy, co tam będzie. Ogólnie powiem tak, producent Durasan, odpływ prysznicowy Jenny osiemdziesiąt. W internecie patrzałem, że on kosztuje czterysta chyba czterdzieści złotych, czy, czy, czy ile to tam było? A nam się go udało te dwa kupić za dziewięćdziesiąt osiem złotych. Myślałem, że, że to jest jakaś ściema, ale zobaczymy, co to w ogóle jest warte. Nie wiem, czy to mieli jakąś chwilową promocję, bo otwierali u nas Leroya i ten. I tak to, tak to wyszło, że był za stówkę. Mam nadzieję, że nie będą uszkodzone, kuźwa. Ustawić poziom, podłączyć rurę, rozprowadź beton, równo gra bla bla, nałóż silikon wokół krawędzi otworu. No dobra. <clears throat> Tu jest jakaś mata do tego. I tu mamy tak. Tu jest chyba do wyciągnięcia. Czyli mamy to albo tak, albo tak. A to jest tylko do wyczystki, do tych włosów. Czy tam do innych śmieci. To, czyli co to jest suchy. Jakieś klapeczki tutaj są, powiem wam. Jakby to działało. No tak. Czyli nawet jakby nam w, kurde wysuszyło go, to, to nie będzie waniajet, jak to się mówi. No i mamy tu redukcję od razu na pięćdziesiątkę.
Nóżki. Nie wiem, czy tam styropianu nie będę musiał wyciąć. Może nawet byłoby lepiej, jakbym wziął, wyciął i wtedy zakotwiczył go bezpośrednio do tego, do betonu, do stropu. Także za stówkę tak za darmo, powiem wam. Tutaj nie porysuj. Da, tu będzie można wtedy też zakręcić, dobra. Sobie zaraz pozapisuję, co będę miał przywieźć z hydraulicznego, żeby to spasować i ten. Następnym razem jak przyjadę, to już będę wiedział wtedy. Gdzie niegdzie idzie lekko. Dobra, tego spróbuję umieścić. Pastę gdzieś miałeś, nie? Ale gdzie? To co, idziemy zobaczyć, przymierzymy, sprawdzimy, jak to wygląda. Wygląda na solidny, ten plastik taki jest, wiecie, w miarę spoko. Przynajmniej tak po plastiku wygląda. Tam sobie skrzynkę już też zmontowałem, żeby było wiadomo, dokąd się z tą zabudową ściany kolankowej. Bekeszno. <clears throat> No, dużo niżej, chłopie. A mamy jeszcze tu miejsca. Prawie że na zero. No jak nie, no to wytnę styropian i, i do tego, do posadzki go wtedy. Wtedy co? Będę musiał sobie wyznaczyć tu dokładnie linię, żeby w razie czego już po montażu, po zalaniu go, żeby on był do ściany tutaj, która powstanie. Dobrze, idealnie. I co wychodzi na to, że będziemy musieli jednak tu się zanurzyć w tym, wyciąć po prostu styropian i wtedy go dopiero tu ustawić, bo, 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 bo jest jeszcze, chcę jeszcze dużo. Tu jest poziom płytek, a tu będziemy musieli się obniżyć z nim. Mamy gdzieś jeden, jeden centymetr spadu na dwóch metrach. Znaczy na metr, metr osiemdziesiąt. Um, lepiej jakby było trochę więcej. No, także będzie wycinanko. No i dobra, dobra. To sobie najpierw wezmę. Gdzieś on mnie tu pieje. Aha, on tu na tym tutaj pieje. Wezmę sobie najpierw, wiecie co, wyznaczę laserem jeszcze raz dokładnie. Yy, niby miałem wyznaczane, ale wyznaczę jeszcze raz yy, te ścianki. Tak, żeby ten odpływ tutaj, bo tu będzie ścianka, wiecie, żeby on był równo ustawiony później od ściany, żeby płytki równo były ułożone. To wezmę sobie laser, przyniosę i będę sobie odkreślę to wszystko jeszcze raz na spokojnie.
X P S-a mam wklejone. Niech sobie tu twardnieje, a ja idę na dół. Mam umieszany klej i w to miejsce, gdzie będzie ten stelaż podtynkowy, zaciągnę sobie tak delikatnie klejem, żeby wymalować sobie przed montażem hydroizolacją. Że wezmę sobie tutaj to tak zroszę, spłuczę to wszystko z takim gruntem, to mam rozrobione, żeby mi się to lepiej czepiało i w sumie to yy, po to, żeby w razie jakiejś awarii, nie daj Boże, kiedyś w przyszłości czy coś, to żeby to wszystko w ścianę nie szło. Jak już to niech wycieka do łazienki, ale nie, że tam wyjdzie mi później ten, kurde, jakiś grzyb na ścianie z drugiej strony. Także roszę sobie to. Klej mam umieszany. Zaraz wezmę go jeszcze raz, przemieszam. I ładnie to tutaj zaciągnę. I tak widzicie, wypędzlowałem sobie to, żeby to było miało takie, takie no, o, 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 nie miało ostrych krawędzi. Jak to wyschnie, będzie można sobie to przymalować tutaj hydroizolacją. No i mam jeszcze tutaj tego towaru, więc yy, po, wypełniam sobie tak jak tutaj nareszcie tutaj tych, tych elementów yy, miejsca tam, gdzie są te grzybki, pozasłaniam rury, później się siatkę wklei i będzie dobrze. Wszystko pozaklejane. Tutaj też miałem taką szparę, to pomurowałem z takich tych, wiecie, tych kołeczków, co wierciłem, jak wykuwałem pod, yy, pod te wszystkie rury. Tu zaklejone.
I te dwa też tutaj zaklejone, akurat kleju starczyło. Także myślę, że mogę iść już sobie na górę i zobaczyć, czy mi tamten z X P S się przykleił i ustawiam sobie tego pierwszego odpływa. I zobaczymy, co to z tego tu wyjdzie. Tak, ładnie tutaj nam. Kurde. Chyba że tak zrobimy. Tu. I teraz to. Też dupa. Też dupa. Dobra. Posprawdzamy. Na razie to na bok. Tutaj jeszcze byśmy musieli wziąć to, to ustawiać. Coś takiego. I, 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 i teraz tak. Poziomiczka. Śrubokręt i polecimy jeszcze w dół. A śrubokręt mamy tu płaski? Nie mamy, muszę ich zorganizować. Okej, ile my tu mamy teraz tego spadku? Takie dwa centymetry jest. Jest. I tak jakby po całości jeszcze chciało iść tutaj. Tutaj jest. Tylko teraz jeszcze małą poziomiczkę taką, żeby to tutaj sprawdzić. Muszę znowu zorganizować. O Boziu. Poziomicy znaleźć nie mogę, ale wziąłem sobie laser. trzynaście trzy. trzynaście dwa. trzynaście dwa. trzynaście dwa. Tu jeszcze niżej. Okej. trzynaście dwa. trzynaście dwa. trzynaście dwa. trzynaście dwa. trzynaście dwa. No i tak by mogło zostać. I tak by mogło zostać. I teraz tutaj osiemnaście, osiemnaście dwa, czyli spadek mamy. Ta jest niżej. No i tak by można było zo-, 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 zostawić. Teraz jeszcze tylko kwestia. Tu mamy zrobione dwanaście, ale to chyba nie jest dwanaście, bo tu jeszcze płyta by przyszła.
Tak, żeby to się cofnęło trochę. I dwanaście byłoby tu. Chyba że po prostu no tak, tak zrobimy i tyle. Że miał, wiecie, po pięć centymetrów tutaj od ściany później. Yy, tą samą odległość kafelek. O, coś takiego. I teraz tak od tych linii mamy tutaj osiemnaście i pół. osiemnaście. osiemnaście i pół do środka, albo osiemnaście trzy. To musimy trochę jednak dać tu. Tak. Dobra, osiemnaście dwa musimy takie zrobić. Coś takiego. O. Tak. Tak. Jest. No jest. I teraz tak, zaznaczam sobie kropeczką, gdzie będę wiercił. Te luźne. Dobra. Tu. Tutaj, tutaj. Tutaj. I tutaj. Idę poszukać osiem kołków. Nawiercę sobie i przykręcę. Tak jak on teraz tutaj jest. Sprawdzę jeszcze tylko raz. Dobra. Tak by było. Wiercimy. Mam tak tutaj to poustawiane. Musiałem troszeczkę podregulować wyżej, yy, bo jak położę tu łatę, zobaczcie, o, to żebym mógł ściągnąć i tutaj, żeby mi to tu przeszło nad rurą. Ale jest gdzieś około dwóch niecałych centymetrów spadku, yy, takie jeden osiem, czyli centymetr na, na metr wychodzi, bo tu jest metr osiemdziesiąt. Yy, spadek. Spadek jest spory. Jak położymy tam, To jest poziom, czyli mamy dziś te dziesięć osiemnaście milimetrów. Coś takiego. Także spadek jest. Jest. Yy, tam wszystko mam w, w poziomie poustawiane. Dobra. Tu jest bajka. No i co, wlałem pół, pół wiadra wody, patrzyłem, czy mi tam nigdzie nie cieknie, wszystko jest ok, więc ten. Montuję listwy, listwy zamontuję sobie takie odtynkowania naścienne. Postaram się na zaprawie ładnie zrobić, żeby później to sobie fajnie ściągnąć. Yy, ale dotnę je sobie tylko teraz i, i pójdę przygotowywać ten odpływ jeszcze tam na dole, żeby już za jednym razem sobie zrobić zaprawy, poustawiać to i ten. I będę zalewał. Także działam z drugim tak samo. Zabezpieczane ładnie, pozaklejane, listwy mam podocinane i idę robić yy, suchego takiego betonu, żeby poustawiać je. U góry mam tak samo zrobione. Ustawiamy listwy, później się czymś zajmę, niech to sobie tam przyłapie. Myślę, że pół worka na tą moją małą betoniarkę w zupełności tu wystarczy i że będzie ok.
Posprzątane. Można zawijać się do domu. Tutaj od zera widzicie. A tutaj tak to wygląda jak wygląda. Mówię, zacierał tego nie będę. Yy, zostawiam jak jest. Po prostu później najwyżej czymś przeciągnę. Nie chcę tego zepsuć. A zresztą widzicie, jeszcze mokre jest, także nie da rady. I co, pomału po, po wiaderku yy, delikatnie jakoś to tam wylałem. I powinno być ok. Spadek jest, woda powinna zlatywać, także co, do następnego. Pewnie widzimy się w... O, za jakiś czas. I nie wiem, się geberitem chyba zajmę. Wstawię go albo ociepleniem. Także na razie, hejka, do następnego. Cześć.